Witam Was DaWiD GaMeS, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się eksportowaniem filmu na YouTube. Czy jak zeksportować film z aplikacji KINEMASTER do aplikacji YouTube, żeby wstawić go na YouTube. Jak widzicie, mamy już wybrany mój plik. Ten ekran główny wybieracie sobie, wiecie, wybieracie sobie plik. No i na KINEMASTER, na przykład na tym właśnie na głównym ekranie macie wszystkie swoje pliki. No i co? Jak widzicie, mamy ikonkę odtwarzania, ikonkę udostępniania. I my dajemy ikonkę udostępniania, tą drugą ikonkę obok dodawania kart. Dobra. Także co, tutaj dajemy to. I jak widzicie, już możemy przygotować do eksportowania. Ale tutaj, o co tutaj chodzi? O co tutaj chodzi, żeby eksportować ten film? Tutaj mamy jakość, w jaką mielibyście przesyłać filmy. Ale oczywiście co? Nie polecam Wam w jakości 480 takiej jakości, bo ona jest bardzo słaba, sam to testowałem. I polecam Wam albo w HD 720p, albo w Full HD 1080. Ale my pobierzemy sobie w Full HD 1080p. No i myślę, że i tutaj zmieniamy chyba sobie jakość, znaczy jaką jakby ekranu, no tak do końca nie jestem przekonany, ale ja właśnie tutaj myślę, że 12 wystarczy. No i tym suwakiem tutaj przesuwacie sobie chyba ile, i żeby ile wam się chyba szybko po prostu przesyłał filmik z KINEMASTER do pamięci waszego telefonu do galerii. No i co? My dajemy eksport teraz. I wyświetla nam się ekran, musimy dać skip. No i film nam się eksportuje. Także wrócę za chwilę, jak nam się film zeksportuje. No i aktualnie nam się właśnie film przekierował na galerię i damy thank you for the feedback, will you be willing to help us out by writing, no mniejsza, KINEMASTER on Google Play. To chodzi, żeby tam ocenić aplikację, ale damy remind me later. No i co? Przesłał nam się film i zaraz Wam pokażę. No i właśnie nam się film już przesłał, jest na galerii. No i co? I teraz pokażę Wam, jak taki film właśnie przesłać na YouTube, więc zaraz zobaczycie. Jesteśmy już na YouTubie. No i co teraz? Dajemy oczywiście ten plusik na dole obok subskrypcji, przesyłamy film i wybieramy film, ten pierwszy właśnie, który nas interesuje. No i co? Ja myślę, że Wam się filmik bardzo spodobał. Myślę, że Wam się filmik przyda. Jeśli mieliście przedtem wcześniej z tym problem, no to myślę Wam, że mój film Wam pomoże. Także co, trzymajcie się, elo, elo, siemandero, do kolejnego. Żegnam Was, DaWiD GaMeS.